Drodzy czytelnicy, cieszymy się bardzo, że możemy znowu spotykać się w bibliotece w nowych warunkach. Nie możemy zbyt długo doradzać Wam, jaką książkę warto przeczytać. Mam nadzieję, że te krótkie recenzje, które przygotowałam, będą dla Was pomocne przy wyborze książek. Trwa jeszcze tydzień bibliotek, więc wybrałam książki, których tematem jest sama książka i w których występuje też biblioteka. Pierwsza moja propozycja: Złodziejka książek australijskiego pisarza Markusa Zusaka. Bardzo dobra książka, wartościowa i pod względem treści, i pod względem formy. Od razu zaskakujące jest to, że narratorem w tej książce jest śmierć. I śmierć występuje tutaj w rodzaju męskim. Jest to pan Śmierć. Główna bohaterka to nastoletnia dziewczynka Liesel Meminger, tytułowa złodziejka książek. Kradnie książki. Uczy się czytać na ukradzionym podczas pogrzebu swojego brata podręczniku grabarza. Ta książka jest jej elementarzem. Jej przybrany ojciec, Hans Huberman, uczy ją czytać nocami w piwnicy. Jest to taki sposób na pozbycie się koszmarów nocnych, które dręczą dziewczynkę. Wtedy właśnie Liesel odkrywa pasję do książek, odkrywa potęgę i moc słów. Książka Złodziejka książek właśnie pokazuje potęgę i moc słów. Pokazuje też to, że słowo może być siłą twórczą, ale może być też siłą destrukcyjną. Może w naszej wyobraźni budować, kreować piękne światy, ale może też niszczyć całe narody. Jeśli chodzi o formę książki, to książka napisana jest pięknym, poetyckim, metaforycznym też językiem. Autor wplata tutaj również elementy graficzne, elementy powieści graficznej, komiksu. Pokażę. I chciałam jeszcze zacytować piękny fragment, opis biblioteki. Moment, kiedy Liesel Meminger jest w bibliotece żony burmistrza, z tej biblioteki również kradła książki. Książki były dosłownie wszędzie. Przy każdej ścianie stały wypchane nimi schludne półki. Zza książek nie widać było koloru ścian. Na okładkach, czarnych, czerwonych, szarych i w ogóle we wszystkich możliwych kolorach pyszniły się litery wszelkich krojów i wymiarów. Była to najpiękniejsza rzecz, jaką Liesel Meminger widziała w swoim życiu. Uśmiechnęła się na widok cudu, że też taki pokój w ogóle istniał. Piękny opis biblioteki.
Druga moja propozycja dla najmłodszych czytelników, Bajeczka o książeczce. Książka, która opowiada o tym, jak powstaje w ogóle książka. Walorem tej książki jest to, że jest to reprint książki napisanej w 1944 roku przez Gwidona Miklaszewskiego, znanego rysownika, karykaturzystę, twórcę filmów animowanych. Pięknie zilustrowana książka, ilustracje barwne, kolorowe, żywe, z humorem. Na pewno przypadną do gustu młodym czytelnikom. No i piękna treść, napisana wierszem, więc można uczyć się na pamięć. No i wartościowe jest również to, że młody czytelnik dowiaduje się, jakim trudem jest napisanie książki. To nie jest tak, że jedna osoba tworzy. Fabuła tej książeczki jest taka. Skrzat przypadkiem słyszy płacz dziewczynki, że nie ma dla niej książki, nikt nie napisał o niej książki, jej imię nie pada w żadnej książce. No i chce zrobić dziewczynce niespodziankę. Chce napisać książkę, ale jak tu napisać książkę, jak jest się tylko małym, śmiesznym skrzatem? Poprosił o pomoc braci. W końcu co pięć skrzatów, to nie jeden. Bracia podzielili się pracą. Jeden pisał tekst, drugi tworzył ilustracje, trzeci mu pozował. W końcu książka trafiła do drukarni. Następnie strony były klejone, oprawione i gdy już była gotowa, to mogła trafić na półkę księgarni czy też biblioteki, a stąd w ręce takie, w które najbardziej lubi wpadać, to znaczy w ręce dzieci. Wtedy praca autora jest nagrodzona najbardziej, najbardziej cieszy się autor, jego trud jest nagrodzony. Książka Bajeczka o książeczce pokazuje, jak pisarz ma niełatwe zadanie. I fragmencik. Taki mały, śmieszny skrzacik, co ma czterech małych braci, rankiem się obudził wcześnie, patrzy, bracia jeszcze we śnie. Umył się, ubrał się, cicho siadł, bułkę zjadł i nie mówiąc nic nikomu, wyszedł cichuteńko w świat. Co się dalej działo? Zachęcam do czytania całości. Kolejna moja propozycja, czy pisarzom burczy w brzuchu? Już sam tytuł jest zaskakujący. Tytuł to pytanie. Dzieci bardzo lubią zadawać pytania. Wszystko ich ciekawi, są ciekawe świata. A ta książka jest o tyle ciekawa, że jest to zapis pytań, jakie dzieci zadały pisarzowi, tutaj konkretnie Pawłowi Beręsewiczowi, podczas spotkań autorskich. I są to pytania zaskakujące, dość dziwne. Na przykład: Czy jest pan bogaty? Czy ma pan jakieś zwierzę? Czy pisarzom burczy w brzuchu? Skąd pan bierze pomysły do swoich książek? Co lubi pan jeść? Czy miał pan kiedyś jakąś niebezpieczną przygodę? Czy pan się dobrze uczył? Dlaczego zaczął pan pisać? Jaki jest pana ulubiony kolor? I tych pytań jest dużo więcej, ale walorem książki jest również to, że nie tylko zabawne są pytania, ale jeszcze zabawniejsze są odpowiedzi pisarza z humorem, z taką subtelną ironią. Także jak będziecie czytać tę książkę, to na pewno dobrze będziecie się przy tym bawić. Chciałam też przeczytać odpowiedź na pytanie, którą ze swoich książek lubi pan najbardziej? Cóż, z książkami jest jak z dziećmi. Każda z nich się rodzi w bólach. Karmić je się musi chcieć mi. I przewijać, i przytulać. Czasem w nocy nie śpię wcale. Nie jest łatwo, ale za to, kiedy staję przy regale, każda woła do mnie tato. Więc ja na to, jak to tato, każdą książkę w sercu noszę. Grubą, chudą i garbatą, wybierajcie sami, proszę. I jeszcze odpowiedź na pytanie zawarte w tytule tej książeczki. Czy pisarzom burczy w brzuchu? Jest pisarzy jak gwiazdek na niebie i nie znam wszystkich ich tajemnic twórczych. Ja tylko mogę powiedzieć za siebie. Mnie czasem burczy. Dobra książka ma to do siebie, że podczas jej czytania świetnie bawi się dziecko, ale również rodzic, który czyta. I takiej zabawy serdecznie Wam życzę.